Jest tu już ktoś? Nie wiem, dobra, ja sobie tu powoli porobię po swojemu, bo nie wiem. Aha. Ej, co się stało z czatem? Co się stało z moim czatem? No co tu się... Może to, nie wiem, czekajcie moment. Czy ja mam czat zesrany? Co tu się... Ej, widzowie, wy możecie już tu pisać, czy coś? Bo napiszcie mi gdzieś... Boże Jezu. Teraz. Teraz już powinno być. Jezus Maria, z nerwów. Zrobiłam prywatnego live'a, widzowie. Co jest? Teraz da wam powiadomienie, czy nie da? Bo teraz nie wiem. Czy muszę od nowa robić? Dostaniecie to powiadomienie teraz, czy nie? Bo kurde. Mega zagadka do rozwiązania. Dobra, herbata dostałaś? Powiedz, czy dostałaś. Czy wysłało ogólnie ci powiadomienie, bo ustawiłam tego live'a jako prywatnego i go hejka Jula. Bo wiecie, bo przestawiałam w poprzednim live'ie na prywatnym i ten się też zaczął jako prywatny. Dostałaś, dobra. To tyle dobrze. Dobra, notes. No to jest git. Super Magic, dobra. Dobra, teraz muszę tu ogarnąć. 302 live. Część druga. Dobra, tu będzie gitara, wszystko. Czekajcie, jeszcze raz to przeczytam. Dobra, nic nie wywa. Dobra, tu opis, teraz w opisie, czy ja coś tu muszę jeszcze zmieniać? W opisie chyba nie już, kurde. Nie wiem, dobra, w opisie zostawię chyba tak jak jest. No bo w sumie co ja mam tu zmieniać? Dobra, teraz gry. Movie. Live.
Dobra, tu wszystko. Sorry, że chwilowo czatu nie mam, ale no nie wiem, że stwierdziłam, że zrobię to teraz, bo tak nie mam co robić, więc nie wiem. O, jeszcze to trzeba przyłączyć. I dobra, chyba wszystko mam już tu w tytule. O Jezu. O Jezu, tu wylosuję to wam i powiem wam, kto z tamtego losowania wygrał. Ten live jest prywatny na pewno. Dobra, jest to. To po live będzie jako odcinek chyba. Ej, w sumie mogłam najpierw to przyciąć, ale dobra, to już nie szkodzi, będzie mnie po kolei. Dziękuję, Liliana. To już dawno, ale dzięki. Magic, dobra, ale to jest pod... To jeszcze raz. Czekaj, zapiszę ci, ale to jest pod rząd. Nieźle. Już patrzę, o Jezu, tu mam czat w sumie. Hejo, hejo Aniu, hejo Magic Checks. I hejo Overdose. A nie, Magic Checks to już ci witałam, ale dobra, nieważne. I to nagle ja. Czarna dama, dobra. Gzy. Nie no, to już nawet nie chodzi, widzowie, o tamto imię, ale wujek nie wie, że ja nagrywam też, więc... Jezus Maria. Dobra, teraz możemy to zapisać i wyjść stąd. Dobra, teraz skopiujemy tu i tu. Teraz, o Jezu, to wyczyśćmy. Rusek 5. L1 to. Możecie już pisać Rusek 5, jak chcecie. Tylko jakąś formułkę zrób. I to na pewno włączyć trzeba. Dobra, nikt nie słyszał, nikt nie wiedział. Nie no, herbata akurat wie, ale cicho. Cicho. Jezus Maria, jaki cringe to był dla mnie, no za co? Co ja takiego zrobiłam, no że on tu musiał wleźć. Co ja takiego zrobiłam? Widzowie, no powiedzcie mi, co ja zrobiłam? Jezus Maria, jaki cringe. Wstydzę się teraz tego siebie na YouTubie. Ale dobra, już nieważne, bo... Pff, nieważne po prostu. Dobra, na razie wszystko mamy ogarnięte chyba mniej więcej. No jeszcze tu, co... Dobra, tu... Dobra, tu też wszystko super. Ja wszystko wiem, no właśnie, to prawda akurat. Dobra, to zostawmy na stream change'u i co możemy jeszcze robić, widzowie? Jezu, super Aniu, matko. Ania wyszła na drugi stream, w ogóle pewnie nie wie, o co mi chodzi, ale cicho.
O, hejka, sej. O Boże, tak. O Jezu. Tak to jest, jak bardziej się stresuję i wypiję szybko. Nie chce mi się na MSP2, sorry. No widzisz, życie. To mam zapisane na pewno, dobra, chyba to. Dobra, widzę, piszcie po prostu do nosa, nie mogę. Jaki dziwny dziś dzień. Jezu, nienawidzę tego dnia. Przepraszam cię, Rusek, ale nienawidzę tego dnia. Nie, że się urodziłaś, tylko za dużo się dzisiaj dzieje, po prostu jestem wykończona. No to dobrze. <laughs> Jak zrozumiem. To nawet nie z Ruskiem jest związane, więc w sumie też myślę, że zrozumie. Może Badia odpocznij, no ale od czego mam teraz odpocząć? To po co ja tego drugiego live'a robiłam? No Jezu. Co mam teraz live'a wyłączyć? No przecież to bez sensu będzie. <laughs> To będzie bez sensu teraz live'a kończyć.
No nie wiem, z wina to lepsze jest.
Jezu. 20 minut. A ja nawet nie spojrzałem na tamtym streamie. Czekajcie widzowie, on jest prywatny, więc w sumie to sobie wejdę tylko w statystyki, ile straciłam w tym momencie swojego czasu oglądania widzów przez widzów. Ile straciłam. Bo tak naprawdę bo pewnie nikt tego nie obejrzy od nowa, więc jak ja to sobie tu wyrzucę, mój... Ile tu? Aha. No to nieźle.
Jak to działa? Bo prywatny dałam, kurde, teraz nie wiem. A tu... Aha, tu. No ale tu przecież mam normalnie, to on nie może być prywatny, dlatego nie... Jezus, no to jest super... Jakie to jest upierdliwe, no nie wierzę w to. <clears throat> Jakie to jest upierdliwe, no. Dasz na prywatny i nie możesz ze statystyk zobaczyć, no za co? Bo co? Zhakuję im YouTube'a? A jak dam na publiczny, to zaraz ktoś shota zrobi. <clears throat> Nie no, ale czekajcie, może tam było na koniec streama, to w sumie... Bo przecież jak ja kończę, kliknę... No nie będę pokazywać dosłownie, ale jak kliknę to i zakończ, no to wtedy mi wyświetla często na live'ie, ale no... Tam chyba było 9 godzin, no dobra. Ej, nie, ale widzowie, w sumie tak z jednej strony mi się nie chce już live'a robić, bo i tak jest, nikogo nie ma, więc w sumie co ja wiele stracę. Dziwnie się ten kwiecień zaczyna. We wtorek live'a nie zrobiłam, bo mi internet szankował, a teraz nagle muszę usunąć live'a, no za co mnie tak los kara? Za co mi los tak kara? Co ja zrobiłam? Kurde, ja nic nie robię nikomu na przekór. <clears throat> Nawet Patty nic na złość nie zrobiła. A tak i tak mnie wszystko kara. Na YouTube w telefonie tym bardziej nie ma, bo... Ale nie wiem, czy ja nie chcę, ale chodzi o to, ile ja tracę. Bo ja chcę, ale i tak tracę. No to Jezu, wy... Po prostu mi jest przykro. Nie rozumiecie chyba, widzę. Ale w sumie wy nie nagrywacie, to nie wiecie. No to co ja się dziwię. Dobra, widzowie, losujemy. Nie, dobra, to chyba nie ma sensu, chyba kończę tego live'a. Jutro i tak muszę zrobić, bo pikseleczka ma urodziny, więc... A mi się pewnie w tytule nawet nie zmieści teraz, jak dopiszę zapis strumyka. Sejn, gratuluję kochana, jeśli jeszcze jesteś, to podaj niczek, jeśli możesz. Jeśli możesz, to podaj niczek. No, gratuluję.
6, 6, no dobra, to ty jesteś spoko. To że wygrałaś, gratuluję. <clears throat> No i dobra, widzowie, bez ciebie niestety kończymy. Trudno, już straciłam, to straciłam. Było robić, nie no, w sumie to głupie powiedzenie, ale no. Badia, los cię karze za to, że mieszkasz z rodzicami i że zapraszają ludzi. Wyprowadź się, tylko skąd na to pieniądze weźmiesz, to nie wiem, ale wyprowadź się. Skąd, jak to zrobię, żeby się wyprowadzić, to nie wiem, ale musisz się wyprowadzić. Bardziej moje życie jest na siłę, jak mam być szczera, niż robienie live'ów dla was, ale jak sobie chcecie. Moje problemy są bardziej na siłę niż tak, jak mam być zupełnie szczera, a nie, że ja robię live'a i mi się nie chce. To jest moja szczera opinia po prostu i nie wiem, czy ktoś to zrozumie, ale mam nadzieję, że ktoś to zrozumie po prostu. <clears throat> Ale pewnie nie, więc... Dobra, jutro będzie pikseleczka, bo jutro pikseleczka ma uro. No dobra, widzowie, to <laughs> bajo. Do jutra. Czy ja wszystko już tu mam? Nie wiem, dobra. To bajo. Do jutra, nie wiem do kiedy. Aha, jeszcze like. Dobra, już. <clears throat> Bajo do jutra, żegnam. Nie wiem, może jutro będzie fajnie, może nie, zobaczymy. Dobra, wszystkiego dobrego bajo wszystkiego dobrego od Badi Bajo.